Tak naprawdę dzisiaj zamiast wstępu powinniśmy wszyscy zanucić sobie piosenkę przebój grupy Elektryczne Gitary. To już jest koniec, nie ma już nic. To, co przed chwileczką elektryzowało całą żużlową brać, no mamy już poza sobą. Jeszcze dokładnie tylko niespełna już 2 tygodnie, bowiem do 14 wszystko się rozstrzygnie. A dzisiaj nadszedł z mojej strony czas na pewne podsumowania i przemyślenia. Zobaczcie, co takiego dzisiaj mam ciekawego Wam do zaprezentowania. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tak jak powiedziałem we wstępie, chciałem dzisiaj niejako rozliczyć się z tym, co wydarzyło się właśnie, można tak to nazwać, przed chwilą zakończonym sezonie żużlowym. Tak z kronikarskiego obowiązku przypomnę i uzmysłowię co niektórym. Drużynowy mistrz Polski, pierwsze miejsce Motor Lublin, drugie miejsce Sparta Wrocław, trzecie Apator Toruń. W indywidualnych mistrzostwach Polski poszła taka stara zasada, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Wielu w tym trzydniowym niejako, trzydniowych zmaganiach obstawiało, że walka o ten tytuł rozegra się pomiędzy Bartkiem Zmarzlikiem a Patrykiem Dudkiem, a okazało się, że mistrzem, i to nie był żaden fuks, po prostu Maciek pojechał swoje. Maciej Janowski mistrzem Polski, drugi Patryk Dudek, trzeci Bartek Zmarzlik. Jak wyglądała sytuacja w Mistrzostwach Polski Par Klubowych? Pierwsze miejsce Motor Lublin, drugie Apator Toruń, trzecie Sparta Wrocław. Jak z kolei wyglądały zmagania, o ile chodzi o indywidualne Mistrzostwa Polski, ale wśród juniorów? Pierwsze miejsce zajął zawodnik Sparty Wrocław Jakub Krawczyk, drugie Bartosz Bańbor, Motor Lublin, trzecie miejsce Oskar Paluch ze Stali Gorzów. W Mistrzostwach Polski par klubowych, ale tych młodzieżowych, dominacja Motoru Lublin na pierwszym miejscu, na drugim Falubazu Zielona Góra, na trzecim GKM Grudziądz. Jedziemy dalej. Drużynowe Mistrzostwa Polski juniorów, bo to jest osobna, odrębna część rozgrywek o ten tytuł. Pierwsze miejsce Sparta Wrocław, drugie Motor Lublin, trzecie Polonia Bydgoszcz. I na koniec jeszcze muszę wspomnieć o zakończonych zmaganiach Ekstraliga U24. Pierwsze miejsce Sparta Wrocław, drugie Stal Gorzów, trzecia Unia Leszno.
Ktoś zapewne dobrze zorientowany zauważył, że bardzo często pojawiał się tutaj albo zawodnik Motoru Lublin, bądź też para Motoru Lublin, czy sama drużyna Motoru Lublin. Oczywiście pojawiły się bardzo szybko głosy o zmianach, które muszą koniecznie zostać wprowadzone. A to ograniczenia, nie wiem, ilości zawodników w Grand Prix w danej drużynie, o ograniczeniach finansowych nawet nie chcę tego wspominać. Cały czas gdzieś przewija się temat KSM-u. Ale kochani, po co wprowadzać coś, co dwukrotnie już mieliśmy i zostało to wyrzucone, odeszło w niepamięć. KSM, czyli tak zwana kalkulowana średnia meczowa zawodnika, to było nic innego jak średnia liczba punktów zawodnika na bieg wraz z bonusami z poprzedniego sezonu mnożona razy 4. I wtedy to dawało właśnie ten tak zwany KSM dla danego zawodnika. Maksymalnie, może się domyślić, jeżeli ktoś miał średnią 3,0, a nigdy taka nie była, to miał po prostu 12 punktów. Minimalna dla zawodników, którzy nawet, że tak powiem, mieli 0,3, no to jeżeli 0,3 razy 4, no to wychodzi 1,2 i tak przyjmowano wartość 2,50. W ten sposób budowano drużyny, budowano składy, żeby one były proporcjonalnie podzielone, tak? Minimalny KSM to były 34 punkty, maksymalny 44. Chociaż był sezon, gdzie nawet do 46 podniesiono tą wartość tego maksa. I powiem Wam, czy to się sprawdziło? No nie do końca, bo gdyby tak było, to mielibyśmy do dzisiaj ten system właśnie rozgrywkowy poprzez właśnie wprowadzenie tego KSM-u do dnia dzisiejszego. Teraz jest cały czas mowa, powrót, bo nagle wszystkim otworzyły się oczy, że dominacja pewnej drużyny powoduje to, że rozgrywki nie są równe. Ale kochani, tak naprawdę kto zabroni mieć 5 zmarzlików w drużynie? Jeżeli stać ciebie, nie chodzi tutaj mi o żadne układy polityczne i tak dalej, bo to jest nie temat w ogóle na ten odcinek. Po prostu to tak samo jak możemy sobie powiedzieć w drużynie Realu Madryt czy FC Barcelony, czy są jakieś ograniczenia finansowe? Nie. Jedziemy, stać ciebie na 10 Lewandowskich, 15 Neymarów czy Ronaldo i wygrywamy.
Dokładnie przytoczę tutaj Wam klasyfikację tak zwanych zdobyczy mistrzowskich przez te drużyny. W całej historii mistrzostw Hiszpanii w piłce nożnej tylko 9 klubów sięgało po to najwyższe trofeum. Przy czym Real zrobił to 36 razy, Barcelona 27, Atletico Madryt tylko 11. Pozostałe drużyny miały tam po 7, 6, kilka drużyn jednokrotnie, tak? Ale to ukazuje, że gdyby tak było, to dożywotnio Real lub Barcelona byłyby tymi wymiennymi drużynami, które zdobywają właśnie to najwyższe trofeum. Zrobiłem specjalną taką analizę drużynowych mistrzostw Polski na żużlu w naszym kraju. Jak wyglądała taka dominacja, czyli czy mieliśmy również takie Galacticos, jak ma to na przykład właśnie Barca lub Real, tak? Było kilka takich sezonów i teraz zauważcie jedną rzecz. Od 49 do 54, a więc przez 6 sezonów, pełnym dominatorem ligi była drużyna Unii Leszno. Od 56 do 58, czyli 3 sezony, Górnik Rybnik. Od 62 do 68 7 sezonów, z tym, że tutaj to jest ten rekord, ale musimy to podzielić jak gdyby na dwie drużyny, bo trzykrotnie był to Górnik Rybnik i później czterokrotnie ROW Rybnik. No zmiana nazwy, ale przyznajemy, że siedmiokrotnie pod rząd drużyna z Rybnika była mistrzem Polski. 7-5, 7-8, a więc 4 sezony dla Stali Gorzów. 8-7, 8-9, 3 sezony Unii Leszno. 9-3, 9-5, 3 sezony dla Sparty Wrocław. Następnie mamy długo, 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 praktycznie przez całe lata 2000 aż do 2017, czyli 2017 do 2020, 4 sezony Unii Leszno znów jako dominacja i od 2022 roku do 2024 na tronie Motor Lublin. A więc zobaczcie, że nic nie jest dane jak gdyby na zawsze, bo ktoś uznałby 7 sezonów pod rząd, no to za chwilę oni i tak wrócą. A zobaczcie, że Rybnik praktycznie nie pojawił się na tronie w kolejnych latach. Także mówienie o tym, że ktoś ma skład zbudowany na lata, to nie, to można to po prostu włożyć w między bajki. Także jeśli mowa o tym KSM, bo on, no tak jak powiedziałem, dla niektórych byłby taką regulacją, ale byłoby to bardzo niesprawiedliwe, bo powiem tak, jeżeli dzisiaj drużyna wyłapuje swojego jakiegoś tajnego grajka gdzieś z Ligi Duńskiej, szwedzkiej, czy po prostu objawienie sezonu naszego polskiego zawodnika. On przystępuje do rozgrywek właśnie z tą średnią 2,50, a nagle okazuje się, że ma sezon konia. Wali punkty, że tylko ręce same składają się do oklasków. I nagle co się okaże na koniec sezonu? Mając wysoką średnią, czyli na przykład takie 8 albo 9 KSM, w tym wypadku no włodarze tego klubu musieliby mu powiedzieć po prostu: stary, pięknie pojechałeś, ale my nie mamy dla ciebie miejsca, bo nie mieścisz się nam do składu. No bo matematyki niestety nie oszukamy. Bo gdybyśmy chcieli nawet budować drużynę, zobaczcie, 3 po 11 punktów, a więc mamy tę niepełną średnią 3 razy 4, to właśnie by to takie wyniki wychodziły, to mamy 33 punkty. Musimy mieć przynajmniej dwóch z tą średnią 2,50, czyli mamy kolejne 5 punktów. No i ile zostaje nam na pozostałych dwóch zawodników? No po prostu nie moglibyśmy zakontraktować czterech w granicach 10, no bo po prostu drużyna przekroczyłaby ten limit. Także nie wiem, może ktoś obejrzy ten film z władz PZMOT-u i może do niego również to dotrze. Ten pomysł jest po prostu tak chory, tak spalony i jedźmy tak jak mamy. Zobaczymy. Ja nie tutaj, broń Boże, nie uderzam w Motor Lublin. Życzę Wam jak najwięcej tych tytułów, ale pamiętajcie, konkurencja nie śpi, bo zbrojenia właśnie, <laughs> że tak powiem, następują i to na pewno zaostrzy nam, że tak powiem, apetyt na to, co się wydarzy w walce o medale. Tak jak przed chwileczką wspomniałem, jest ten pomysł niby o tym KSM-ie. On jest gdzieś tam dopiero w zamysłach, ale już wiemy, że od przyszłego roku znów nastąpi coś, co miało już niejako wcześniej miejsce. Bowiem wracamy do tak zwanych playoffów podwójnych, ja to tak nazywam, bowiem będzie walka w górnej strefie tabeli, a więc drużyny 1-4, jak również drużyny od 5 do 8 nie zakończą sezonu, że tak powiem, po odjechaniu tej rundy zasadniczej. Drużyny 1-4 będą miały prawo walki o tytuł Mistrza Polski, przy czym taka ciekawostka, drużyna z pierwszego miejsca będzie mogła sobie wybrać według własnego uznania mecz pierwszy, z którą z tych drużyn, czy to z drugiego, trzeciego, czy czwartego miejsca, kto po prostu będzie im bardziej pasował. Podobna sytuacja będzie w drużynach tej dolnej strefy, a więc 5-8. Również drużyna z piątego miejsca wybierze sobie, z którą z drużyn chce po prostu walczyć. No ktoś powie, no absurd, no najlepiej byłoby jechać z tą najsłabszą, ale wiecie, że niekoniecznie tak to musiało Ten najsłabszy, czy to poprzez kontuzję, tak jak w tym roku Unia Leszno. Gdyby oni jechali pełnym składem, sądzę, że leszczynianie na pewno utrzymaliby się, ale dosyć gdybania. Także będziemy mieli tutaj walkę do samego końca. Tak jak powiedziałem, piąty będzie jechał załóżmy z tym ósmym, szósty z siódmym. Zwycięzcy odpowiednio zajmą piąte, szóste miejsce według tabeli z rundy zasadniczej. Natomiast te dwa pokonane zespoły odjadą dwumecz, z których najsłabsza drużyna, ta, która będzie przegrana, spada, opuszcza Ekstraligę, natomiast drużyna, która wygrała, przystąpi do baraży z drugą, z tej drugiej Ekstraligi. Także będzie się troszkę, troszkę działo, będzie bardzo, bardzo ciekawie, nie będzie czegoś takiego, że dwie drużyny praktycznie po sezonie zasadniczym zapominają o jeździe i mają już, jak to się mówi, sezon z głowy. Także w pewien sposób przeraża mnie to, zresztą chyba nie tylko mnie, że za każdym razem gdzieś w głowach działaczy PZMOT-u dzieją się nowe plany, co zmienić. Czasami to, co było od lat wypracowane, nie należy tego ruszać. Zobaczcie, ja tutaj Wam na przykładzie tych dwóch pozycji. To są regulaminy i kalendarz sportu żużlowego. I teraz zobaczcie. Rok 2002, stron dokładnie 184. Rok 2019, jeśli mnie pamięć nie myli, 410 stron. Połapać się w tym wszystkim, znać to, to naprawdę nie wiem, czy ktoś tak od ręki potrafi wskazać odpowiedni paragraf, odpowiedni punkt. Mało tego, zapytałem mojego kumpla, tutaj dyrektora z klubu ze Startu Gniezno, czy są gdzieś dostępne również starsze egzemplarze albo teraz te najnowsze. Okazuje się, że nawet PZMOT nie wydaje już takich książeczek, tylko wydaje to w formie po prostu PDF-u, bo nawet w ciągu sezonu pewne nowe, niewyjaśnione sytuacje po prostu są na bieżąco wprowadzane i tak za każdym razem musielibyśmy drukować przynajmniej taką grubą książeczkę. A powiem Wam bardzo ciekawą rzecz, bo w tym roku mieliśmy niespodziewaną sytuację i że jeszcze nikt tego nawet nie podjął tego tematu. Przypomnijcie sobie mecz w Zielonej Górze, gdzie miejscowy Falubaz podejmował podejmował Motor Lublin. W biegu 10 doszło do kuriozalnej sytuacji, bowiem prowadzący Bartek Zmarzlik wpadł niejako w stado, no stado może to za duże słowo, kilka gołębi. Nagle pojawiło się przed Bartkiem, jeden z nich uderzył go chyba nawet w rękę, chociaż z innej kamery wyglądało, że to niby w kask, ale tak czy inaczej. I teraz zastanówmy się, co by się wydarzyło, gdyby Bartek w tym momencie upadł. Byłby on winny i za spowodowanie przerwania biegu i wykluczony tym samym? Według mnie nie, no bo musi się za chwileczkę, musiałby się pojawić zapis właśnie w regulaminie, nie wiem, pewnie zajęłoby to z 5 stron, czy gołąb należy wtedy do własności klubu, będą wtedy może trzeba będzie tak jak na lotniskach specjalne sokoły, które będą miały odstraszyć gołębie i wtedy wina za taki upadek spadnie na organizatora, tak? Ja nawet nie chcę domniemywać, co by się wydarzyło, gdyby faktycznie Bartek wtedy ten upadek, brzydko mówiąc, zaliczył. Wpadłby na niego drugi zawodnik, który jechał tuż za nim. No, nawet nie wyobrażam sobie tej sytuacji. Także im więcej będzie takich dziwnych zjawisk, to tym bardziej będą te regulaminy po prostu rosły w siłę. Będą coraz grubsze, coraz ciężej do zrozumienia dla przeciętnego kibica, bo wielokrotnie rozmawiam z kumplami, powiem, jak tam teraz będzie? Nie wiem, bo inne zasady są w Ekstralidze, inne są w drugiej, a jeszcze inne w KLŻ. A jak wiecie, im regulamin bardziej prosty i przejrzysty, wtedy te zasady są no, dla każdego jasne. Pozwoliłem sobie ostatnio <laughs> z moimi kolegami kiedyś tak w formie żartu przypomnieć sobie, oczywiście w zupełnie innej dyscyplinie, jak wyglądały kiedyś regulaminy podwórkowej gry w piłkę nożną. Zapewne każdy z Was, który kiedyś grał z chłopakami, czy dziewczyny nawet tak samo, bo jak brakowało, to wtedy każda para nóg była potrzebna do rozegrania meczu. Były takie niepisane zasady, ale jakże świetne. Tam nie potrzeba było takich opasłych tomów regulaminowych. Pierwsza z nich to gruby na bramkę. To była taka niepisana zasada. Gruby idzie na bramkę, nikt się z tym nie obrażał, nie kłócił. Była taka sytuacja w zawodowym futbolu.
Brazylijczycy, co ciekawe, mieli problem z bramkarzami, bo tam każdy chciał być napastnikiem. Napastnik brazylijski strzelający bramki to był bożyszcze kobiet, no, na ustach całego kraju, więc zawsze był problem z tym dobrym bramkarzem. Zresztą oni podchodzili do tego w ten sposób, że nie obstawiali najlepszego zawodnika na tą pozycję, bo tracąc dwie bramki, oni wiedzieli, że 5 albo 6 po prostu strzelą. Także u nich ten temat był jasno i prosto rozwiązany. Kolejny taki punkt regulaminu, osoba z zegarkiem mierzyła czas i odpowiadała po prostu, ile jeszcze do końca. Więc można było czasami w nieskończoność. Czasami graliśmy do tego momentu, kiedy zapadały już ciemności, a jak kończyło się remisem, no to do pierwszej zdobytej i wtedy nie było, że któraś drużyna ma pretensje, a będziemy jeszcze to rozgrywać dalej i tak dalej. Do któregoś momentu, także to było jasne i przejrzyste. Oczywiście nie było sędziego. Sami ustalaliśmy zasady. Nie zapomnę sytuację, dzisiaj to <laughs> można by powiedzieć VAR na zwolnionych obrotach, kiedy sfaulowany zawodnik, jeżeli nie krzyczał i nie płakał, nie był przyznawany po prostu rzut wolny. Bo jeżeli tylko się przewrócił, no to znaczy nic nie było, było wszystko zgodnie z planem. Nie było czegoś takiego jak spalony. Mecze, pamiętajmy, 32-25 i to były wyniki, no po prostu, a dzisiaj widzimy zawodowy futbol, półtorej godziny bieganiny, później patrzymy na statystyki, dwa strzały na bramkę, w tym jeden celny. No rewelacja, także troszeczkę u nas się więcej działo. Ważna rzecz, jeśli właściciela piłki mama wołała do domu, wtedy mecz był zakończony. Ten, który miał piłkę, decydował o tym, jak długo gramy, do którego momentu i tak dalej. Druga zasada, taka jeszcze bardzo też ważna, że dwóch zawodników najlepszych na podwórku nie mogło grać w jednej drużynie. I oni byli kapitanami swoich drużyn i dobierali na przemian. Raz tego, raz tego, raz tego. Pamiętam, że można to porównać do takiego KSM-u, że wybierano najpierw tak, aha, nie może być, że ten ma trzech z ósmej klasy, a ten ma tylko jednego, tylko musiał tak to proporcjonalnie, bo wtedy to ten ósmoklasista to był już jako ten bardzo dobry zawodnik, a wiemy z doświadczenia, że niekoniecznie tak było. Ci młokosy potrafili tych starszych ogrywać. Jeśli zostałeś wybrany jako ostatni do którejś z drużyn, oznaczało to, że jesteś najsłabszy.
Obowiązywała też taka zasada, że ten, kto spudłował i piłka gdzieś poleciała w krzaki, po prostu był zobowiązany po tą piłę po prostu polecieć. Oczywiście były sytuacje kuriozalne pod tytułem albo piłka gdzieś wpadła komuś do ogródka nieopodal boiska, albo nie daj Boże na balkon. Jak nie było właściciela, no to było po zawodach już, tak? No bo nikt nie pójdzie na drugie piętro dobijać się do mieszkania, w którym po prostu nikogo nie ma. Kiedy na boisko przychodzili starsi zawodnicy, no to siłą rzeczy młodzież musiała ustępować miejsca po prostu na boisku. Starsi mieli pierwszeństwo. Co było bardzo ważne, na mecze nigdy się nie umawialiśmy. Jak było trzech, czterech chłopaków, już graliśmy w piłę. Wtedy dobierało się tam tych młokosów, żeby było, że tak powiem, więcej zamieszania na boisku. I w miarę pojawiania się poszczególnych pozostałych kolegów, po prostu młody wypadł. No i to było normalne. Prosty, prosty regulamin. Ci, którzy nie wracali do obrony, bo myśleli, że są po prostu bardzo dobrzy jako napastnicy, bardzo szybko zostawali sprowadzeni na ziemię i ci najsłabsi zawsze pozostawali na obronie. To był taki mur, który miał być nie do przejścia. Bardzo ważna rzecz, była jeszcze coś takiego jak instytucja lotnego bramkarza. Co to znaczy? Umawialiśmy się, że jeżeli było zbyt mało zawodników w polu, bramkarz mógł być lotny, ale on był wskazany, że przypuśćmy tym bramkarzem będzie dzisiaj Marek, Darek lub Krzychu. Czyli on mógł grać w polu, jednocześnie cofając się wtedy mógł po prostu bronić jak rasowy bramkarz, czyli używając rąk. Nikt inny, jeżeli by ktoś złapał piłkę w ręce, po prostu wtedy był dyktowany rzut karny. Strzały z czuba były obciachem. No ktoś, kto tak kopał piłkę, to po prostu no, to było takie słabe. I teraz właśnie bardzo ważna rzecz. W momencie, kiedy następował rzut karny, to z bramki usuwało się właśnie tego grubego, a na bramkę stawał najlepszy zawodnik. I wtedy no, tu był pojedynek tego najlepszego z najlepszym. Także zobaczcie, ja mam to na jednej kartce. Wszyscy byli zadowoleni. Nieraz tam może się kończyło jakąś tam delikatną bójką, jeżeli ktoś za bardzo krewko podchodził do gry, ale generalnie to były takie niełamalne zasady. Jeszcze pamiętam, że nawet była taka sytuacja wprowadzona, że po trzech rzutach rożnych można było egzekwować rzut karny, ale później to, że tak powiem, też odeszło do lamusa, uproszczono jeszcze bardziej, że po prostu tak, żeby to było wszystko przejrzyste. A dzisiaj, kochani, tomy Tomy i tomy, wiele, wiele po prostu kartek zapisanych. Przeglądałem to, naprawdę zrozumieć to, pojąć, no nie wiem, no wiem, że na pewno są tacy, którzy to potrafią, ale wiemy sami, jak często sędzia ma problem z interpretacją danej sytuacji. Bo dlaczego musimy tylko i wyłącznie pozwolić całej czwórce zawodników pojechać kolejny bieg w powtórce z udziałem ich wszystkich, a może być taka sytuacja, która będzie prawie identyczna jak pierwszy łuk, tylko na drugim lub trzecim okrążeniu. Wpadają wszyscy, efekt domina, do widzenia, nie, musi być wskazany winny i tak dalej. Także powiem Wam tak, im więcej tych dziwnych obwarowań, mam paru kumpli, którzy po tegorocznym sezonie powiedzieli, że mają tego dosyć. Ten żużel naprawdę dąży do upadku i tylko wszystko zależy od tego, w którą stronę to pójdzie. Tak na sam koniec jeszcze tylko powiem odnośnie to, co mnie osobiście denerwuje, nominacji do Grand Prix. Jak zapewne wszyscy wiemy, w tym roku Bartek Zmarzlik zdobył piąty tytuł mistrza świata, wyprzedzając Roberta Lamberta i Fredkę Lindgrena. I wszystko było ok. Rozegrane, nie był takim dominatorem, obronił tytuł, chwała mu za to, wielkie gratulacje. Ale w tym sezonie postanowiono przyznawać dzikie karty. Dla mnie instytucja dzikiej karty powinna, że tak powiem, skłaniać do tego, że żeby uatrakcyjnić zawody w danych jakieś Grand Prix, właśnie z tym numerem 16 będzie zawsze jechał zawodnik gospodarzy, tak? Ale dlaczego federacja, władze przyznały karty tylko na podstawie tak zwanych miejsc geograficznych? Posłużę się tutaj przykładem i chciałbym, żebyście sami napisali, co wy o tym sądzicie. Dlaczego Jan Kvech, z całym szacunkiem, zeszły sezon załapał się, wygrał, był tam wśród tych zawodników, którzy z tego challenge'u awansowali. Okej. W tym sezonie zmagania w turniejach Grand Prix zakończył na 15 miejscu, a ogólnie 42 pozycja w rankingu średniobiegowej w naszej Ekstralidze, mając 1,167. I on otrzymał dziką kartę jako przedstawiciel Czech, bo będzie Grand Prix w Pradze. Natomiast z całym szacunkiem Leon Madsen, dziewiąty zawodnik Grand Prix, legitymując się trzecią średnią w naszej Ekstralidze, 2,48, Po prostu tej szansy nie dostał. Ja powiem tak, tak jak za każdym razem, gdzie omawiamy tematy, czy to jest kwestia Mistrzostw Polski juniorów, czy par, jestem za turniejami, które mają po prostu wyłonić tych najlepszych. Nie nominuję się. Znaczy, w tej chwili się nominuję, ale nie chciałbym tego. Dlaczego nie zrobić układu, jedziemy w 8, tak? Z pierwsza ósemka pozostaje. Do tego koptujemy siódemkę, która będzie wyłoniona właśnie poprzez jakieś challenge i ten jeden numerek brakujący będzie wtedy przedstawiciel danego klubu, tak? Przepraszam, danego kraju, w którym będzie rozgrywany Grand Prix. A więc będzie miejsce dla zawodnika Niemiec. Jeżeli dojdzie kiedyś, nie wiem, w RPA do Grand Prix, będzie mógł startować zawodnik z RPA, ale stałą dziką kartę, tylko kierując się tymi uwarunkowaniami geograficznymi, że tam akurat ma być rozgrywane, no to nie, to jest dla mnie słabe, bo zostają tak naprawdę pominięci ci zawodnicy, którzy naprawdę mają tą wartość sportową, a nie tylko po prostu tylko dlatego, że są przedstawicielami danego państwa. Czekam na Wasze komentarze, bo na pewno to, co tutaj usłyszeliście, mam taką nadzieję, wprowadzi ożywioną dyskusję. Chciałbym usłyszeć Wasze opinie, co Wy o tym sądzicie, bo tyle, ilu będzie, że tak powiem, komentujących, zapewne tyle będzie tutaj różnych zdań. Ja na dzisiaj serdecznie Wam dziękuję. Także subskrybujcie mój kanał. Niebawem wracamy do to, co lubicie najbardziej, a więc będą wywiady z zawodnikami. Sezon zakończony, a więc będę mógł zaprosić naprawdę wielu z Was, z tych ukochanych naszych riderów. No i powspominamy sobie również stare czasy. Także na ten moment do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się.